Więc witam was w kolejnym odcinku z The Battle Cats i e, szczerze was przepraszam za to, że nie wrzuciłem tych trzech odcinków w jednym dniu, ale po prostu nie miałem zbytnio też czasu, a same renderowanie filmu jest naprawdę długie, tak samo jak i montowanie, e, wstawianie dźwięków i tego typu inne, no mówię, trochę zajmuje, więc bardzo was przepraszam, ale y, spokojnie, jutro wlecą dwa odcinki, obiecuję wam to, jak nie, no to... Więc no. E, w tej chwili kontynuujemy naszą oczywiście rozgrywkę. Chciałbym jednak zanim to z-, powiedzieć wam, że jest nowy stage u Gamatoto, w którym możecie zdobyć wszystkie. No właśnie. F- Czemu nie jakiś inny retry? Yes, yes. Możemy zdobyć wszystkie. E, ej, po prostu wszyscy, wszystkie tak, jakby to nazwać, oczy, żeby tak właściwie z, jakby to powiedzieć, upgrade'ować po prostu koty, nie? Więc wyślijmy go na, na Full Expedition i cieszmy się tym, że mamy po prostu, nie? I oczywiście dalej będziemy na razie, no wiadomo, kontynuowali rozgrywkę z Legendarem. Za niedługo się zmieni to, bo weźmiemy sobie Shining Amateurs. Ale to w niektórych przypadkach tylko będziemy brali. Więc e, mamy Kenia. Pamiętajcie, w poprzednim odcinku walczyliśmy z najgorszym... Z najgorszym tak właściwie... O nie! <laughs> Zapomniałem zmienić deku! Zapomniałem, że ja to robiłem na sześćdziesiąt milionów pobrań. O mordę. Właśnie, jednym z tych sześćdziesięciu milionów pobrań będzie to, że jak wam... Yy, znaczy, drugi filmik będzie z sześćdziesięciu milionów pobrań, gdzie będziemy kontynuować sobie oczywiście rozgrywkę, tylko że tym razem będzie z gadaniem, bo ostatnio, no, nie mogłem. Nie miałem takiego, no, jakby to powiedzieć, nie miałem takiego prawa. <laughs> Sorry. Więc yy, lecimy Kenia, czy jak to tam się wymawia. Jestem profesjonalistą, więc no, do końca nie powiem. I'm so sorry. Ale dobra. It's lion, it's big lion and big pig. Wydaje mi się, że wyślemy naszego podstawowego rekruta, czyli Fisher Mitten. Nie wiem czemu, nie wiem czemu, czemu ja go cały czas wysyłam. W sensie jakby to jest mój, to jest jeden z moich ulubionych kotów. To jest po prostu piękne, to jest, ja go uwielbiam, to jest... Nie da się po prostu go nie mieć w składzie. Nawet jeżeli on jest do, do, do dupy, no to, nawet jeżeli on do dupy jest do, do tych, na tych ziomków, ale ja go zawsze będę miał w swoim teamie. Nie zmusicie mnie, żebym go zdjął.
<clears throat> Bo no wiecie, no z Miku no mówiłem wam, że on się naprawdę zajebiście komponuje. Razem, oczywiście. Bo obydwoje mają tego zarąbistego stuna. No. <laughs> Więc dzisiaj postanowiłem sobie nagrać odcinek, bo no, szerzej powiedzmy, nudzi mi się i to jak nie wiem co. Eee, <laughs> więc jakby co, to w tle możecie słyszeć YouTube'a, ale raczej powinno wam zagłuszyć po prostu dźwięk z The Battle Cats. Więc no. Postawmy sobie jammerę, bo tu nam naprawdę zejdzie naprawdę w pizdu czasu. I co do Office Quest, yy, za niedługo też będę znowu... Yy, nie jutro, jutro nie wrzucę Office Quest, odcinek z niego, tylko wrzucę za dwa dni w sumie, bo ogółem Office... Bo się męczę na razie z tą zagadką, naprawdę ta zagadka jest zmęczarnia, jedna wielka kupa złomu. Ech. Jeżeli nie wiecie, o jakiej zagadce mówię, zapraszam, zapraszam do odcinka, który macie link w opisie. Pewnie go zamieszczę. Miałem ostatnio zamieścić w sumie linka na coś i też nie zamieściłem. Czemu? Nie chciało mi się. <laughs> Powiedzmy sobie szczerze, no. Mój mózg po prostu postanowił, e, walę to. I po prostu poszedłem spać i tyle. Bo już naprawdę była godzina po dwudziestej czwartej i mój mózg musiał odpocząć, bo by dostał wiadomo co. <laughs> No i proszę bardzo, mamy kolejny stage, stage, tak, stage. Mamy kolejny stage i mamy Saudi, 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 Saudi? Howdy? What the f... Saudi, Saudyjska, Arabia Saudyjska, tak, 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 po polsku, nie? Po... Ja nie Polish, ja English. <laughs> Więc no. Baran, psiak. Nie wiem, jakoś ogółem w późniejszych częściach, tak jakby chapteru właśnie drugiego na, na tym. W Into the Future. Jakby w ogóle nie ma, jakby to powiedzieć, nie ma później w ogóle żadnych y, tych, żadnych y, kosmicznych tak jakby przeciwników. Są sami ci najłatwiejsi. Jakby to powiedzieć, no okej, nieważne, ja nic nie mówiłem. Mogłem się w ogóle nie odzywać. Każdy byłby zadowolony. Powiedzmy sobie szczerze, nikt by nie był zły. I każdy byłby happy. Bo naprawdę, nie lubię tego przeciwnika. Bije za dużo, za szybko i dobra. Tylko żeby kosmi... <laughs> tego alienowskiego niedźwiedzia nie wywaliło. Bo wtedy to bym się dopiero wkurzył.
Okej. No dobra, jako tako to idzie naprawdę łatwo. Więc no. I co wam mogę jeszcze powiedzieć? E, ogółem dziękuję za ostatnią aktywność, bo naprawdę jak normalnie nagrywam, to no mało osób to ogląda, ale ostatnio nawet i Office Questa ten obejrzeliście. Mam nadzieję, że obejrzeliście, w sensie ja tam nie wiem, co wy tam robicie na moich odcinkach, ale mam nadzieję, więc I'm, I'm pretty sure you are very good, uh, good, uh, good members of my clan. Klan... Klanów. <laughs> Okej, nieważne. O, Superior! Nice! Egipt. Egipt. Okej, lecimy po prostu. Więc no to może nie być za ciekawy poziom. Egipt. Co było na poprzednim Egipcie? Nie jestem pewien, ale chyba był ten śmierdziel obsrany niedźwiedź. Kosmiczny. Znaczy, of course. So yeah. Fuck! Jeżeli nie wiecie jeszcze, co jest, jakby to powiedzieć, jakby mogło być coś nowego na tą porę, to podobno też na Nintendo wyszło The Battle Cats, gdzie możecie grać na przykład we dwójkę, jakieś minigierki, jest całkowicie mapa zmieniona. To się dało akurat spodziewać, no bo wiadomo, no to jest Nintendo, tam musi być absolutnie wszystko inne. Błagam, nie banuj <laughs> mojego odcinka. Nie no, żart. Więc mamy ćmę, która jest alien. Jakby to powiedzieć. Sus. Jeżeli wiecie, o czym mówię, nie? To nie wszyscy mogą, nie, nie wszyscy mogą czaić, nie? Powiem wam, że walka na tym chapterze, w pokonaniu tego pierwszego, jest po prostu banalna. No teraz to bym mógł tak powiedzieć, no. Umarli mi wszyscy? Mogę powiedzieć, jest to banalne! Co ja robię ze swoim życiem? Jakby, po co ja to powiedziałem? Byłoby wszystko pewnie dobrze, gdybym tego w ogóle nie mówił. So yeah. I'm very stupid. I'm so stupid. Okay?
Więc no, tak jak mówię, link... <laughs> Dobra, wie, wiecie co, powtarzam się już, bo nie mam co mówić, więc będę się teraz powtarzał, dokładnie. Eee, I co? Co ja mogę wam powiedzieć? No, wysyłamy sobie koty podstawowo. Teraz mam naprawdę wielkie pytanie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, chciałbym się was coś zapytać. Czy nie chcielibyście może jakiegoś odcinka z PlayStation cztery? Na przykład, nie wiem, jakby jakąkolwiek yy, gierkę. Znaczy w sensie cokolwiek, co ja bym wybrał na przykład, nie? Bo bym zrobił ankietę, ale ankiety nie mam. Więc ta. Ale i tak czy siak, tak czy siak to prędzej czy później nagram odcinek pewnie z Castle Crashers, bo nagrałem tylko jeden i później już nic nie nagrywałem. Super! Jestem świetnym youtuberem. <laughs> Nagrać jeden odcinek z, play, z PlayStation, przejść na telefon, jesteś super. Nie zmieniaj się. Życie youtubera. <laughs> Sahara. Na Saharze był niedźwiedź. Now I remember. Będziemy sobie speed upa. Nie będziemy się z tym pierdzielić po prostu. Tu jest wielbłąd. Jas, jas, jasno-niebieski. Jakbym... O, fuck! I to nie było zamierzone. Przepraszam. I'm so sorry. Yeah, I'm pretty sorry. I'm, I'm very sorry. No, wiedziałem, mówiłem, że będzie niedźwiedź. Mówiłem, że będzie niedźwiedź. Najbardziej znienawidzony przeciwnik. No to coś czuję, że to będzie faktycznie ciul ciężka walka. To mi się nie podoba, jak oni się zbliżają do Miku. Stay back! Can't touch me! Stay back! No i e, Miku dostał, o, o, ale niedźwiedź też dostał. Hehe. Good for him! Bim!
Czemu ja się tak właściwie skupiam na, na grze, w której się po prostu klika? What the fuck is wrong with me? Naprawdę, skupiam się na grze, w której się klika tylko, żeby coś postawić. Powiedzcie mi, co jest ze mną tak właściwie nie tak? Jakby, nie wiem. Naprawdę. Skupiam się na jednej, jednej z łatwiejszych gier. Chociaż to nie jest jedna z tych łatwiejszych, bo ona jest w pizdu trudna. Więc no. Kto powie, że The Battle Cats jest łatwe? You gonna have a bad time. <laughs> Gonna. Yeah, sure, why not? No. Pewnie będziecie mieli tak czy siak to zablurowane, więc no, jest dobrze. Ja się nie będę musiał o tym martwić. Miałem włączyć powiadomienie, bardzo was przepraszam za to. Na następny odcinek to się zmieni. I promise you. Okej, więc tu mamy... Szmapm! Wiadomo, o co mi chodzi. Raczej. Albo jeżeli nie, no to... Pretty sorry. Więc mamy Angelów i mamy czerwonych przeciwników. Głównie czerwonego węża. To będzie bardzo trudne. <laughs> Jakby, nie wiem, hipopotam może sam sobie nie jest jakoś bardzo trudny. Dobra, jeszcze więcej tego bydla, tak, dajcie jeszcze. Jeszcze więcej tego bydla dajcie. Tak, of course. Jezus, naprawdę więcej was matka nie miała? Jakby what the f... Ich tu jest strasznie dużo. Idź się stąd! Won! I teraz się foki zaczęły respić. To co? Może jeszcze Bredbiry? Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś zna FNAFa, no to ktoś może coś kojarzyć. Ale możecie też nie kojarzyć oczywiście. Bredbear, you know.
Raczej mi się, jeżeli znacie FNAFa, no to powinniście to kojarzyć. Ale no, tak jak mówię, nie jestem profesjonalistą, nie wiem, czy wy... <laughs> Bo ja już naprawdę się powinienem zamknąć. Ja gadam o najgorszych możliwych rzeczach. Znaczy, czy to było najgorsze? Czekaj, czy co tutaj jeszcze było? To byli wszyscy przeciwnicy. Yeah, sure, why not? Mm. So, ile mi brakuje? Wydaje mi się, że jeszcze mi brakuje. No to let's try, like, why the f not? Why the f not? Licy, konie. Czekaj, co to będzie? Królik. Tak, jasne, spoko, to będzie git. Puśćmy cyborg i wszyscy są zadowoleni. Jej! Powiedzcie mi, kto nie jest zadowolony, jeżeli puści cyborga. Let, let me know. Więc może w końcu nasz... Um, wiecie, ja już naprawdę powinienem <laughs> przestać nagrywać filmiki, bo ja naprawdę nie wiem, co mam mówić na tych filmikach. Jak YouTube, youtuberzy mówią absolutnie wszystko tak w trzech sekundach i nie mogą nawet wytłumaczyć się na jeden film, dlatego robią drugi oddzielny. Ja nawet nie potrafię nic powiedzieć w pierwszym filmie i muszę jeszcze <laughs> robić drugi, żeby community w końcu wzrosło. Oh my god. Yy, yeah. Powiem wam tak. To już nie jest przyjemne, bo jak ja już widzę Rogacza, widzę i Bredbera, to już mi się chce sra na nich. <laughs> No jakby, no spoko, niech sobie będą, ale... No, no nie lubię ich. No, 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 no co najwięcej ja mogę powiedzieć? Obydwoje są na tyle wkurzający, że powinni zniknąć. Zniknąć. <laughs> I should die in hell. Fuck! I... Już chyba wiem, co będę miał, w sensie jakby wiem, co będę miał. Co by tutaj powiedzieć? Jakby to powiedzieć? Już mam, mam nazwę na filmik. Bredbery atakują.
It will be something, something like this. Dobrze, Cyborg wyjaśnia. Cyborg wyjaśnia na rejonie. Off. Nie, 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 nie. Jamera, why you? No. No. E, Hive mi się kończy, jest, jest bardzo, jest bardzo źle, jest za, za blisko. No uderzaj, Miku. Wszystko tylko nie Miku. Miku has been defeated. Fuck. Już naprawdę, no <laughs> jak widzę, jakby nie mam naprawdę co powiedzieć. Ja nie, mój mózg próbuje cokolwiek wymyślić, ale nic nie potrafię. Dajcie mi pomysł na następny odcinek. Jakby serio, <laughs> proszę, dajcie mi pomysł na następny odcinek. Please. O no fuck you! Bredbear! Nie no, zły jest ten Bredbear. Nie lubię go. Panie, za, za, za blisko. Za... Pamiętam, wiesz, wiesz, że jest corona time, nie? I wszyscy siedzą w domu, lockdown jest, nie? To wiesz co, w sensie mógłbyś... Odsuń się. Wróć do domu. Odpal rakietnicę, rakietnicę, proszę! To mi absolutnie nic nie dało. No, już możemy zacząć, jestem martwy. He's dead. Everyone is dead. Nie, czemu go żeś nie zablokował? Why? Why you don't block him? Fuck! O nie. Mm. Mm, fuck! Eee. Tak jak mówię, nie lubię tego ziomka. Mam nadzieję, że on zginie. <laughs> Kiedyś, w przyszłości. I think like that. Like, like, like this. So, wiecie, dobra. Więc na tym skończymy nasz odcinek. Eee, pamiętajcie, zajrzyjcie do opisu i wejdźcie na, na odcinek za sześćdziesiąt milionów, yy, tak właściwie pobrań The Battle Cats, bo naprawdę jest, jest co tam zobaczyć, macie naprawdę sporo bonusów i tak jak mówię, jeszcze jutro nas ściąga odcinek z drugiej części, tak właściwie. Z drugiej części tego. Z drugiej części sześćdziesięciu milionów, no. Więc ja wam serdecznie dziękuję, na razie i cześć!